Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z GeoGuessera na moim kanale. Jak to mówią, święta, święta i po świętach i właśnie już święta się skończyły. Opowiadajcie w komentarzach, jak wam minęły te święta i chwalcie się swoimi planami na nowy rok, na Sylwestra. Ja w tym roku niestety zostaję w domu, nie robię nic ciekawego, więc jak to się mówi, Sylwester będę spędzał z jedynką. A my sobie szukamy na przeciwnika i coś bardzo długo na niego czekamy. Nie chce nam go wyszukać. E, I nie wiem, czy widzieliście, coś tu się ostatnio zmieniło. O, ale my już mamy przeciwnika. Oj, bardzo wysoki rating, więc może być ciężka gra. Ale my się nie poddajemy, stawiamy czoła ciężkim zadaniom. I zaczynamy sobie pierwszą rundę. I czekajcie, gdzie ona by się mogła znajdować? Hmm, tutaj widzimy taki język, ja bym powiedział jakby hiszpański. Ja bym powiedział, że to może być na przykład Peru. Po prostu Ameryka Południowa, ale czy może tak być, to tego nie jestem pewny. I wyjeżdżamy sobie na ulicę. I czekajcie, jaki jest ruch? Zaraz się dowiemy. Ruch jest prawostronny. Małe rejestracje na samochodach. Hmm, czyli to na pewno będzie Ameryka Południowa. Tego już jesteśmy pewni. E, ale tutaj nic nie widzę, co by nam pomogło. Szukamy sobie może jakiegoś znaku, się upewnimy, czy to nie jest Brazylia albo Kolumbia. I czekajcie, te bla tutaj na górze, jakie mają kolory różne, więc to nie będzie raczej we flagę państwa danego. Modelo. I sprawdzamy sobie tutaj. Piwko mamy na promocji, więc jakbyśmy tam byli, to można się napić piwka. Ja mam zawsze taką teorię śmieszną, że jak widzę Coca-Colę, to myślę, że to Meksyk. I wam powiem, dlaczego tak myślę, bo kiedyś oglądałem jakiś, yy, albo czytałem artykuł o tym, że w Meksyku ludzie są bardzo uzależnieni od Coca-Coli. I tam Coca-Cola jest popularniejsza niż woda. Czekajcie, czy tu coś widzimy? Yy, a, i to jest Meksyk, widzicie? Dzięki tej coli. I że ludzie w Meksyku są uzależnieni od Coca-Coli, że Coca-Cola ich uzależniła w ten sposób, że jak są takie małe sklepy przydrożne, tak jak właśnie tam widzieliśmy, to, że w Meksyku nie jest za bogato, to ludzi nie stać na lodówkę do takiego sklepu. No i jeśli ich nie stać na tą lodówkę do sklepu, no to Coca-Cola wychodzi z inicjatywą i daje im za darmo tą lodówkę, ale pod jednym warunkiem, że w tej lodówce będzie się znajdowała Coca-Cola, nie inne napoje. No, a że w Meksyku jest bardzo ciepło, no to ludzie przychodzący co kupują? To, co jest zimne, czyli Coca-Cola. No i że tam Coca-Cola w ogóle jest uznawana za taki boski napój i że to jest bardzo takie szalone, co Coca-Cola zrobiła z mieszkańcami Meksyku. A my sobie, czekajcie, szukamy tutaj podpowiedzi. To jest na pewno Europa, to widzieliśmy po rejestracjach. Henrik e, Gate. Czekajcie, to taki... Chociaż nie no, żółte z tymi nie pasują. Ja bym powiedział, że to Niemcy. I czy tu jest Düsseldorf? Było? Czekajcie.
Skelane, nie, no to to może być Norwegia? Tak, okej, była to Norwegia, super. Myślałem bardziej trochę o Niemcach, taki wajbik niemiecki mi to miało, ale no na szczęście udało się znaleźć, że to Norwegia i idziemy już do rundy trzeciej. I ta myślę, że też jest w Europie. Zobaczymy sobie tutaj znak, jaki jest. Normalny znak. Czyli to odpadałaby nam Szwecja, Finlandia prawdopodobnie, a my sobie szukamy dalej jakiejś podpowiedzi. Po prostu jakiejś podpowiedzi, bo ten znak to nam za dużo nie podpowiedział. Drewniane słupy. Okej. To mi za dużo nie mówią drewniane słupy, bo drewniane słupy mogą być w wielu krajach. Okej, i tutaj czekajcie, widzimy coś. Tak, no to to będzie Europa raczej, bo długie rejestracje na samochodzie. A C A B, no to Polska by wychodziło. Hmm. I czy to jest taki, w sumie trochę jest polski wajbik, więc mogłaby to być Polska. Hmm, czy tu coś widzimy? On już strzelił. Dobra, my, te, my strzelimy sobie Polskę i ja dałbym Dolny Śląsk. Okej, to była Francja. <laughs> To ten A C A P mnie dosyć mocno zmylił. No niestety, no ale dobra, nie poddajemy się, idziemy dalej, runda czwarta i ta będzie na pewno gdzieś w Azji. To jest więcej niż pewne. E, tylko gdzie w tej Azji? To jest akurat niepewne. Tego nie wiemy. Że nie, a, nie, no wydaje mi się, że to Azja jest, bo w Azji budują właśnie takie domy na podwyższeniach. Nie widziałem jeszcze, żeby w innych częściach świata tak było. I tu mamy jeszcze jakiś język. I to raczej nie jest angielski. Hmm, kurczę, niewygodny gem. Dobra, nie, nie lubię na takim gemie kamery jeździć. Nie wiem, damy Tajlandię po prostu. Ale to pewnie będzie jakaś Malezja, albo tutaj może Indonezja. Albo coś jeszcze zupełnie innego. Zobaczymy, przekonamy się zaraz. E, Okej, to była Kambodża, czyli nie jesteśmy wcale tak daleko. czterysta kilometrów, czyli byliśmy nie tak daleko wcale, on był bliżej. A my już idziemy do rundy piątej i runda piąta wita nas w Europie na pewno.
Niestety tutaj nam za znak zamazało, ale może z tej strony będzie widać. Siladis. To mi się kojarzy z Rumunią, Siladis. Raczej nie z Węgrami, ale z Rumunią taki dosyć by pasowało. I chyba sobie strzelimy w tą Rumunię, nie będziemy jechali tu bez sensu jakąś rzekę. Czekajcie, czy widzimy. Hmm, tutaj raczej to... Nie, no dobra, nie widzę nigdzie rzeki, damy tu po prostu w tej Rumunii. Okej, to była Litwa. No to tutaj troszkę się nie popisaliśmy wiedzą, ale to co mnie pocieszy, przeciwnik też nie dał Litwy, więc to nie była wcale taka łatwa Litwa. E, a teraz czekajcie, to będzie Ameryka Południowa na sto procent. E, I tutaj może coś ten dentysta nam podpowie? No niestety nie podpowiada za dużo. Klinika General. E, czekajcie, coś... Kaza... Dla mnie to ma taki vibe bardziej południowej, południowej Afryki. <laughs> Ale... Okej, Brazylia. Super, czyli coś już wiemy, że jesteśmy w Brazylii. Hotel Brazylia. No to to byłaby stolica, prawda, by wychodziło, ale raczej na Brazylia stolica tak nie wygląda. Ale jest taki plus, że z niej mamy wszędzie dosyć blisko. Mm, wydaje mi się, że bez sensu będzie jeździć. Mm, mm, czekajcie, no tak dosyć... No nie, no dobra, niech zostanie tutaj, no bo ciężko będzie mi znaleźć coś bardziej dokładnego. A bez sensu będzie, wiecie, jechać przez pół Brazylii teraz i szukać miejsca i prawdopodobnie i tak byśmy go nie znaleźli. Zaraz zobaczymy, gdzie jesteśmy. Okej, wcale nie byliśmy tak daleko, tylko dziewięćset siedemdziesiąt kilometrów. No nie zapominajmy, że Brazylia jest wielkim krajem. A my już do rundy siódmej sobie zmierzamy. I runda siódma bym powiedział, że może się znajdować w Azji, czy źle bym powiedział? Albo Ameryka Południowa, nie wiem. Jeszcze musimy coś znaleźć, co by nam mogło podpowiedzieć. Tam jest jakaś flaga, czy mi się wydaje? Okej, Malezja, super. Czyli już wiemy, że jesteśmy w Malezji. Sobie zaznaczymy Malezję i może gdzieś na przykład... Czy tu bardziej? Czy może tu? Tu sobie damy tą Malezję.
Kanak, Kanak, czy byśmy to znaleźli, jakbyśmy zbliżyli? Okej, byliśmy bardziej na północ, ale przeciwnik dał, też strzelał, bo dał dosłownie tu, gdzie my praktycznie, czyli w środek. I idziemy już do tej rundy ósmej i ona wita nas. Teraz bym powiedział, że to na pewno będzie Ameryka Południowa. Chociaż nie, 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 to, to dobrze bym nie powiedział. Bo to będą Indie. Prawdopodobnie. Mm, mm, tutaj coś widzimy? Nie widzimy. Eee, jeszcze ruch byśmy zobaczyli dla pewności, jaki jest. Okej, ale ruch prawostronny, a w Indiach jest ruch lewostronny. Droga numer siedem w taki sposób oznaczona. Czy tak są drogi oznaczone na przykład w Bangladeszu? Nie, tak nie są drogi w Bangladeszu. Tu też tak nie są. Okej, przeciwnik już odpowiada, czyli tu jakbyśmy byli w, w Tajlandii, jak są oznaczone drogi? W Tajlandii są w ten sposób oznaczone drogi. Tu jest droga numer dwa. Czy widzimy gdzieś drogę numer siedem? Niestety jej nie widzę nigdzie. Dobra, damy sobie tutaj na tej drodze numer dwa. I to była znowu Kambodża. A, no i w Kambodży też są podobnie oznaczone drogi i o kurcze. <laughs> O kurcze, gdybyśmy byli ciupeńkę bliżej, to byśmy wygrali tą grę. Co prawda nie do końca nam się należy wygrać tą grę, bo uważam, że przeciwnik jest od nas lepszy. No ale jakbyśmy ją wygrali, no to przecież byśmy nie płakali, prawda? Byśmy się chyba cieszyli, że wygrywamy gierkę z lepszym przeciwnikiem. Nie wiem, teraz bym powiedział, że jesteśmy w Hiszpanii albo Portugalii. Na pewno w Europie. Ristorante Pizzeria La Locanda. No to to hiszpańsko bardziej brzmi. Tylko że Hiszpania, okej. Rimini, nie, Rimini jest we Włoszech. Tylko nie wiem, czy to jest bardziej na północy. Rimini, Rimini. Dobra, damy tu gdzieś, ale... Okej, to było San Marino, pod San... Nie, w San Marino, pod San Marino. Dobra, nie przegrywamy jeszcze. I idziemy już do rundy dziesiątej. Długi pojedynek, pierwszy się trafił. E, I teraz bym powiedział, czekajcie, to będzie chyba Ameryka Południowa. Tak, to jest Ameryka Południowa. Mm. I te domy wyglądają, jakby były niepomalowane.
A to by mi podpowiadało, że to jest Boliwia. Bo tutaj też czytałem ciekawostkę, dosyć ciekawą o Boliwii, czyli to, że w Boliwii ludzie nie malują swoich domów z tego powodu, że... Okej, on już odpowiedział. Nie wiem, to jest Ameryka Południowa. Tu jest pomalowany na przykład dom. Dobra, damy tą Boliwię, co nam szkodzi, no. Może tu są góry? Są. No niestety, była to Argentyna, więc moja ciekawostka o Boliwii zostanie może na następny raz. Chociaż może was zainteresowałem, to wam opowiem. A więc ludzie w Boliwii nie malują swoich domów z tego powodu, że mogą wtedy zgłaszać te domy jako, że są nieskończone i nie muszą płacić tak wysokiego podatku. Czyli tam powiedzmy płacą zamiast, daję przykład, dziesięć procent, płacą pięć procent podatku. No i tak unikają sobie odpowiedzialności, prawda? Więc całkiem sprytne można powiedzieć, że nie muszą płacić tyle aż podatku. A my sobie szukamy następnego oponenta i zaraz się przekonamy, z kim gramy. Zobaczcie, nawet dużo punktów nie straciliśmy, tylko sześć z poprzednim przeciwnikiem, a tyle rund z nim stoczyliśmy. Szkoda troszkę tej Kambodży, bo gdybyśmy byli tam dosłownie, nie wiem, z pięćdziesiąt kilometrów bliżej, to byśmy wygrali. A teraz gramy sobie z panem z... to jest Holandia? Holandia. Pana ryba tutaj zjadła. A my zaczynamy sobie z nim pojedynek w Europie. Groblie. O nie, czekajcie. Grubnici, Tokici. Czyli to by było kraj, który używa cyrylicy, ale też normalnego języka. Czyli ja bym powiedział, że to może być na przykład Bułgaria. Prawda? Bo i tu używamy takiego języka i takiego. No ale też w Serbii. Dobra, damy Bułgarię. Okej, była to Chorwacja, ale obaj zaznaczyliśmy Bułgarię. No całe Bałkany, prawda, używają tej cyrylicy, więc... Mm, a teraz jesteśmy w Ameryce Południowej. Ruch jest prawostronny. El Mut, Desponchandor, Tecate, Bilarma, mm, Konde... Nie, tu nam nic nie podpowiada. Może coś na tych hamburgerach, hot dogi. Ciekawe, czy smaczne są hot dogi z tej budki. <laughs> Nie wiem, trochę bym się chyba bał ich spróbować. Mm, białe rejestracje małe. Mm, mm. Nie wiem, nie mam pomysłu w tym momencie, gdzie możemy być. Może to Brazylia? Czy to jest Cortes Selection? Cortes. Dobra, Brazylia. Damy Brazylię gdzieś bliżej morza, może tu.
Chociaż to chyba raczej nie będzie Brazylia. Ale się przekonamy zaraz. No nie, to był Meksyk. Widzicie, teraz nie było Coca-Coli. No i ja nie mogę zgadnąć, że to jest Meksyk, jak nie widzę Coca-Coli. A bym zobaczył Coca-Colę i od razu bym strzelał w Meksyk. I runda trzecia. I czekajcie, gdzie ona może być ta runda trzecia? Drewniane słupy. Barierki. Droga dosyć ładna, ładny asfalt, górzyście. Ja bym powiedział, że to może być Europa. I takie drogi mi się kojarzą z Francją, z Hiszpanią. Nie wiem dlaczego. Może gdzieś tu? Okej, była to Hiszpania, no troszeczkę dalej. Ale, ale nie najgorzej, już byliśmy bliżej. Już się widzicie, głowa oliwi, więc już wchodzimy na obroty, coraz lepiej jest. I tak, teraz nie jesteśmy na pewno w Chinach. I to nie będzie Wielki Mur Chiński. Tak jak moglibyśmy przypuszczać. Hmm. Może to jest? Nie, nie wiem, co to jest. Eee, ale czekajcie, może to jest Butan. Gdzieś tu. Spróbujemy, co nam szkodzi. Raczej przegrać nie przegramy, on by musiał trafić pięć ka, skoro nie strzelił od razu, to raczej nie wiem. No ale tu wygląda jak... Nie, tu może jest Wielki Mur Chiński. Czy on przechodzi przez Butan? To były Chiny? Okej, czy to był Wielki Mur Chiński, tylko że ja byłem pewny, że w GeoGuessrze nie ma Chin. Bym sobie dał rękę uciąć, ja bym się o to mógł z kimś kłócić, że w GeoGuessrze nie ma Chin. Więc z jakiej racji ja trafiłem na Chiny? Tego nie wiem. A to raczej ci ludzie wyglądają na Hindusów. Tutaj sobie idzie krowa. Czy tu coś widzimy? No nie widzimy. Czy to mogą być Indie? Myślicie? Bo ja tak myślę, że to mogą być Indie, chociaż ten język taki niekoniecznie indyjski. On mi bardziej pasuje, ten język do Bangladeszu może? Albo do, Boże, nie Bangladeszu, tylko do, do Boże, słowa, czekajcie, kraju mi brakuje, nie widzę go na mapie. Nie powiem. Nie, to były jednak Indie. Obaj daliśmy Bangladesz. A mi chyba chodziło o Kambodżę, ale sam nie wiem, o co mi chodziło. Macie tak czasami, że nie wiecie, o co wam chodzi? Że myślicie o czymś i wam ta myśl ginie w głowie? To ja tak mam. E, ruch prawostronny i to jest Europa raczej, małe rejestracje z przodu, czyli to by mi podpowiadało, że to mogłaby być na przykład Szwajcaria, no ale to nie jest w ogóle szwajcarski wajbik.
Hmm, czy to na pewno jest Europa też swoją drogą? Ale ten znak tak dosyć europejsko wygląda. Hmm, tylko te rejestracje trochę, no to Szwajcaria i Włosi mają z przodu małe rejestracje też, no ale trochę inaczej chyba one wyglądają, ale dobra, damy sobie północ Włoch po prostu. Zobaczymy raczej, a nie, już możemy odpaść, jeśli przeciwnik dobrze odpowie. Ale miejmy nadzieję, że nie odpadniemy i miejmy nadzieję, że przeciwnik się pomyli, a my wygramy dzięki temu. Okej, super, to było San Marino, więc byliśmy chyba troszeczkę bliżej. Nie o dużo, ale byliśmy. I już runda siódma. I ona, bym powiedział, że jest w Ameryce Południowej. Womas Vacaciona. Nie, to mi nic nie mówi. Tutaj czy coś mi mówi? Też mi raczej za dużo nic nie mówi. Samochody mają małe rejestracje, czyli jakby to była Ameryka Południowa. Boż to Ameryka Północna. No nie, no Stany Zjednoczone raczej nie. Ten tak, tak chyba nie wyglądają Stany, na pewno nie na ten autobus patrząc. Nie wiem, może Argentyna, Urugwaj? Może Urugwaj zaznaczymy? Hmm, patrzę, czy jeszcze coś widzę, co ominąłem wcześniej, ale chyba nie. Czy ten dom nie wygląda w ogóle tak z Ameryką Południową się nie kojarzy. Okej, to było już Chile, no ale jesteśmy całkiem dużo bliżej. O, i wygrywamy nawet gierkę. No, no, mistrz Nomuwa się odpalił. I idziemy już sobie do następnej gierki. Znowu wczytuję nam oponenta. Teraz gramy z panem Hindusem. Machamy na przywitanie i przechodzimy już do rundy pierwszej. I ta powinna być w Europie. Ale czy na pewno jest? Nie, no raczej Europa. Czy tu jest jakaś cyrylica na przykład? Chyba nie. Chyba to nie jest cyrylica. A czy tu coś widzimy? A jednak jest cyrylica. Roronar. Okej. Czyli skoro jest to cyrylica, ruch jest prawostronny. Taki nieładny, bym powiedział, trochę wajbik. Czy to może być jakaś rosyjska wioska? E, tak, może to być jakaś rosyjska wioska.
I idziemy już do rundy drugiej. I runda druga. Flamboyan, Wiara Sambungan, o matko. Dahlia. E, Pertamini. Mhm, okej. E, tutaj takie coś, czyli to mi by bardziej podpowiadało. Mm, M R, czekajcie, tu może coś jeszcze nam podpowie. E, Mamet. Czy, nie wiem, taki bardziej mam vibe Azji, ale trochę też Ameryki Południowej, chociaż te, nie wiem, on odpowiada. Dahlia. Nie wiem, czy to mogłaby być na przykład Malezja? Okej, ładny, ładny strzał. Taki, taki no, w sensie ładny, no mylimy się o prawie dwa tysiące kilometrów, ale jednak coś wydedukowałem z tego zdjęcia. A teraz jesteśmy w Europie, Kuźnica, Syberia, czyli w Polsce prawdopodobnie. I tu już jest tłumaczone na inny język. Czyli czy to by była Polska, taka bardzo północna? Mursko. I to byłoby blisko na przykład Rosji? Czy jest to jakaś miejscowość Mursko? Hmm, może i jest, ale jej nie widzę. Urząd Miasta Jas... na J. Czy jest to coś na J długie? Czekajcie, J, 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 nie widzę. Skupiec Mrągowo, Miłki. Nie wiem, ja myślę, że to będzie gdzieś tutaj. Okej, dobra. No, no niekoniecznie, <laughs> no nie, no to trochę niekoniecznie, bo to było bardziej tu, więc się mylimy o dwieście czterdzieści kilometrów, ale lepiej trafiliśmy Polskę, to już dobrze, że się nastrajamy w tej Polsce powoli. E, I czekajcie, teraz byśmy byli... Mm, e, ruch lewostronny. Mm, mm, mm. Raptor. Szukamy jakiejś podpowiedzi. To będzie Azja na sto procent, tak myślę. Hmm. Czy tu coś nie? Nie wiem, może to będzie Indonezja teraz?
Okej. No nie, ale byliśmy blisko dosyć. A przeciwnik był dosyć daleko, bo on powiedział, że to jest Ameryka Południowa. Dziwne, bo jako Hindus to on powinien być bliżej w azjatyckich krajach. No ale żartowałem, bo ja też czasami na Europie zaznaczam Stany, z jedno, może nie Stany, ale zaznaczam jakieś głupie takie pomysły, więc się nie sugerujmy tym. E, Okej, i teraz gdzie my jesteśmy? Gdzieś na świecie na pewno, to wam powiem. Ten samochód mi nic nie mówi. Mm, te ziemie mi się trochę kojarzą z Brazylią, ale to nie będzie Brazylia. Takie chatki trochę nie wyglądają zbytnio brazylijsko. Czy to byłaby Ameryka Południowa? Jest z półtorej mnożnika, więc raczej nie odpadniemy, bo on też raczej nie wie. Nie ma za nami żadnego samochodu. Nie wiem, może Brazylia? Gdzieś tu? Nie wiem, taki, taki strzał, ale to może być bardzo, bardzo głupi strzał i to może być Afryka. No i to była Afryka, widzicie. Ale byliśmy bliżej od przeciwnika. On co stwierdził, że to jest? Rosja? Okej. Idziemy do rundy szóstej, a runda szósta znowu nas wita w Azji. I tym razem w tej Azji jesteśmy Puena Plicha. To mi nic nie mówi. E, to też nic nie widzę. Czekajcie. Mm, mm, mm. Tu może coś nam podpowie. Alisan. Nie, tu nic nie widzę. Czy to będzie jakaś Tajlandia może? Yy, nie wiem, damy Tajlandię. Okej. Nie była to Tajlandia, ale znowu jesteśmy bliżej od przeciwnika. Przeciwnikowi zostaje sto sześćdziesiąt punktów, nam sześć tysięcy. Więc jest całkiem duża szansa, że może nas wyeliminować jednym strzałem, na przykład w takiej rundzie. E, tutaj owce są. Nie widzimy, jaki jest ruch. Mm. Okej, on już odpowiada. dwa tysiące dwudziesty czwarty. To nie może być jakaś Walia na przykład? No nie. Okej, on odpowiedział. Patrzcie, i on wygrywa. Lol. Całą grę, zobaczcie, siedem rund ja punktowałem, on jedną rundą z nami wygrywa. Teraz to mi smutno.
No ale dobra, no nie ma co płakać, będą następne gry, będą lepsze gry, będziemy wygrywali i miażdżyli naszych przeciwników. E, a ja póki co chciałem war- wam bardzo podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji, bo kontentu będzie jeszcze więcej na kanale. Znaczy no, trzy odcinki w tygodniu, więc myślę, że chyba tyle wystarcza, plus trzy shorty. E, Ale piszcie, może chcecie więcej, to postaram się nagrywać jeszcze coś w niedzielę. E, A ja póki co chciałem wam bardzo podziękować i mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach, raczej się słyszymy w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!